Rzeszowski Łapacz Wspomnień, podcast seniorów. Nagranie odbyło się w pubie spółdzielczym przy ulicy Fredy cztery w Rzeszowie.
Nie było takie oblegane. Yy, później raczej
Białajki było kin
Później było więcej kin i na przykład ja pamiętam, że chodziłam na język angielski. Mama mi płaciła, żebym uczyła się języka angielskiego. Ja z kolei, no, jeśli chodzi o naukę języków obcych, nie jestem aż taki orzeł w tej dziedzinie. Ciężko mi to szło. W każdym bądź razie, jak były wtedy filmy o Winnetou i jak tylko wyczytałam, że jest jakiś po prostu film, to zamiast na język angielski szłam do kina. No pamiętam, jak wyszło to na jaw, taką burę wtedy dostałam. Mama taka była na mnie wściekła.
No w latach sześćdziesiątych to ludzie chodzili do kina w Zorzy, to były kolejki w Chicago. Tak, to nie wszyscy do, dostali nawet bilet, bo teraz...
To do każdego kina, bo ja pamiętam, to były gdzieś siedemdziesiąte lata do tego przodownika. Wszedzi, wchodził wtedy ten z, z Louisem de Funès film Żandarm się żeni. Ja stałam, trzy, przez trzy dni chodziłam, stałam w kolejce i za czwartym razem mi się, na czwarty dzień udało mi się kupić i miałam w pierwszym rzędzie film. Ale byłam taka szczęśliwa, że mi się udało. No bo w, w telewizji przecież nie było filmów takich. No.
Nie, w telewizji
tylko to był jeden program, później wszedł ten drugi program, ale takie, żeby zachodnie filmy były czy coś, no to tylko w kinie, no a w kinie to trzeba odstać swoje.
no i Wtedy, wtedy była tylko chyba Bonanza w niedzielę puszczana.
Oj, te Bonanza, wszyscy się w Adamie kochali.
Tak, wszyscy się w Adamie kochali.
Ale każdy miał swój z tych mężczyzn.
Tak. Opustoszały wtedy ulice, a tak to wszystkie były filmy z demoludów. Rosyjskie, czeskie, węgierskie. Nie było nic takiego zachodu, nie?
Czterej pancerni i Klos.
Tak.
Ale nam się tak przecież bardzo podobały te filmy.
Basia, nie mieliśmy wybór, nie mieliśmy wyboru. To no puszczali i to było no...
Ale to też, wiesz co, ale to też były lata, które po prostu od wojny jeszcze nie upłynęło aż tyle czasu.
No nie było też tej świadomości takiej.
Nie było świadomości.
Jak wyglądało, a z Niemców robili głupków.
Ludzie, tak. Nie wiem, czy pamiętacie, jak na przykład wyświetlali film Czterej Pancerni i Pies i na przykład ci aktorzy przyjechali na, do, na stadion Stal Rzeszów.
Nie, tego nie pamiętam.
Nie?
Nie.
Jezus, to było takie obleganie, jakby ja nie wiem, jacy celebryci przyjechali. Przecież tam było tyle ludzi, bo był ten czo- był czołg sto dwa, nawiasem mówiąc, był on wypożyczony właśnie z tych koszar koło mnie, bo później on stał z tymi rękami odbitymi I po prostu wtedy on był, ci aktorzy byli właśnie na stadionie. No to przecież to było straszne obleganie.
Nie, to
To było tak jakby...
Przyjechał do Rzeszowa na stadion sali taki uzdrowiciel Nardelli.
Ten Kaszpirowski, tak?
Nardelli, Nardelli on się chyba nazywał.
Czy Harrison.
To było w lipcu, upał był niesamowity. Cały stadion był ludzi, bo przychodzili, no i on zaczął ten seans. Mówi, żeby się za ręce złapać, mówi, że ci za płotem też zostaną pozdrowieni. I ludzie tam od rana byli na tym słońcu, a to się dopiero zaczęło od trzecia. No i tam, nie wiem, podawali jeden zęb, był zęb, no, no, uzdrawia od razu dwadzieścia tysięcy ludzi.
Ale ludzie w to wierzyli.
I ludzie w to wierzyli, to przyjeżdżali, a tam jechałem autobusem, to z Łodzi aż przyjechali na ten seans Nardellego.
Ale były też tym Kaszpirowski, tak? Ten?
Ale on już przez telewizor.
To przez telewizor. On że to, bo był taki znany Harris, on już w Domu Kultury uzdrawiał, no to szybciutko uzdrawiał. Wchodziło się do niego, tak ręce, a on mi zdrow. Następny. I ludzie w to wierzyli.
Znaczy się, ja powiem tak.
A z Nardellim, no to jak człowiek przyjechał, siedział na upale sześć siedem godzin, to to był straszny.
Albo udaru dostał, albo co.
A słyszałem, no, że, że działa jego, jego metoda uzdrawiania.
Ale ja powiem tak, może to śmiesznie, może ktoś to nie wierzy. Ja w to wierzę. Znaczy nie w sensie, że ktoś przychodzi i od razu uzdrawia, nie. Ale taką sąsiadkę mam z góry i ona się między innymi, y, powiedzmy, leczyła za pomocą wahadełka, nie? Miała jakąś aurę w sobie, w każdym bądź razie na przykład jak mnie coś bolało, to zawsze szłam do pani Mieci, pani Mieciu boli mnie. I ta faktycznie trzymała i tym wahadełkiem latała i proszę mi wierzyć, mnie przestawało boleć. Może to była sugestia, może coś, ale po prostu uważam, że są ludzie, którzy mogą mieć taką jakąś aurę czy coś, ale no nie, że dwadzieścia tysięcy ludzi nagle otworzy ręce, nie? No bo raczej w to nie wierzę.
Był też taki Nowak spod Warszawy.
Był, pamiętam, Stanisław.
Uzdrawiał przez telewizor ludzi. Gdzieś tam butelka musiała stać na stole, jakoś te ręce i miał tam góry.
Żywą wodę, jak to się mówi, robił.
Tak, żywą wodę i to jakoś dłuższy czas tak przez telewizor leczył tych ludzi.
Ale ile pieniędzy zarobił?
To są no to chodzi, no.
To to nie wierzę, ale taki może kontakt osobisty, jeżeli ktoś faktycznie... Uważam, że są ludzie, którzy mogą mieć jakieś takie
Ale na sugestie to też może iść w niektórych przypadkach pomagać.
Też. Że...
Teraz są inne metody uzdrawiania, że tam tak uzdrowi, że przez okno wyrzuci dwadzieścia tysięcy i zniknie.
A żeby dwadzieścia. No. Ale to nie, no to przecież muszą mieć jakąś siłę sugestii, że gdzie
No muszą mieć ludzi przekonywania, że, że tego.
Czy mówiliście coś, jak się zdawało maturę w dawnych czasach?
Nie, o maturze żeśmy nic nie mówili jeszcze.
To może ja powiem, bo tak ciągle coś nowego, coś nowego. I ja byłam drugim rokiem też reformowalnej matury. E, no i to było dla mnie cudowne, ta matura reformowalna, bo kryteria były następujące. Jeżeli napisało się dobrze y, matematykę, to już się było zwolnionym. Jeżeli napis z matematyki, z ustnego, jeżeli się napisało dobrze z języka polskiego, też było się zwolnionym z języka polskiego. Zawsze trzeba było jeszcze zdawać WOPić, wiedza o Polsce i świecie współczesnym, ale na czym polegała ta innowacja? Że jak przez dwa ostatnie lata, bo cztery lata chodziłam do muzea, do liceum, jak miało się dobrą ocenę, to było się zwolnionym w ogóle, bo się to ustnie zdawało. Z języków, bo uczyliśmy się dwóch języków. Jeżeli się z jakiegoś języka miało ocenę dobrą przez dwa lata, było się zwolnionym. No i był jeden przedmiot do wyboru ustny, który niezależnie od wszystkiego trzeba było zdawać. Więc ja z tej reformy byłam przeogromnie zadowolona, bo napisałam polski, napisałam matematykę, byłam zwolniona. Wiedza o Polsce i świecie współczesnym, zawsze mnie to interesowało. W związku z czym miałam dobre oceny przez dwa lata, byłam zwolniona. Z języków lubiłam je zawsze. Miałam dobre, byłam zwolniona. A że geografię uwielbiałam, no to taka dla mnie była matura. Napisałam polski i matematykę i poszłam na ustny z geografii. I to takie było żadne przeżycie. Całe szczęście, bo jak teraz widzę, jak się oni denerwują, to, no, to super było.
według klucza było jakieś sześć lat.
No taka matura była. Ale była też motywująca, że warto się było przez te dwa lata uczyć.
Ja chodziłam do technikum i też zdawałam maturę, ale też na in-, już na innych zasadach, bo jednak jestem młodsza trochę. Było tak, matematyka i polskie było obowiązkowe. Jako dodatkowy przedmiot można było sobie wybrać jakiś dodatkowy przedmiot i była obrona pracy maturalnej.
Ja chodziłam do technikum do te, o specjalności technologia wody. I myśmy jako po prostu pracę maturalną mieli, ja akurat miałam odstojnik, coś co związane jest po prostu z danym, no z technikum, prawda? W każdym bądź razie z tym, że ta praca maturalna była być taka, że ja po prostu musiała być w skali jeden do iluś tam, ale ten odstojnik miał tak pracować jak, jak rzeczywisty. I później robiło się opis tego i zdawało się właśnie jeszcze, oprócz, że po, omawiało się te techniczne sprawy, to jeszcze się ustnie teorię po prostu zdawało. Natomiast matematyka i polski to były obowiązkowe i dodatkowo ja sobie wybrałam jako polski, ponieważ prawie kończyłam takie technikum, ale teraz oceniam po latach, że to była pomyłka, bo ja raczej jestem humanistką niż, niż przedmioty ścisłe. I dlatego ja mówię, no później wybrałam sobie polskie. Także matura pisemna i matematyka i ustne polskie i obrona pracy maturalnej. Z tym, że tak jak mówię, matematyka była obowiązkowa i polskie było obowiązkowe.
I pięć lat, pięć lat.
I pięć lat nauki.
Ja nie pamiętam, ja miałam polską matematykę pisemną na pewno.
No na pewno. I język polski też na pewno pisemny musiał mieć Maryś.
No, nie pisemny miałam polski matematykę, a ustnie zdawałam rosyjski i geografię. Ale na jakiej zasadzie geografię to a ten rosyjski to nie mam pojęcia dlaczego.
Może też.
Obowiązywał język. W, w, w liceum trzeba było, a nie wiem jak u ciebie. Ty do liceum chodzisz.
Do, do trzeciego liceum, tu nasz.
Wiem, przy Chopina.
No.
Ale ja mówię, dawniej matura z polskiego to nie była taka jak teraz, że były takie innowacje, że albo coś tam pisali, uczyli się na pamięć, zdawali z tego, co pisali i tak dalej. Tylko to był, jak były tematy, to takie przekrojowe, które były z, z wszystkich lat po prostu, wszystkie poszczególne okresy, tak, wszystkie epoki. Trzeba było wypracowanie, trzeba było się oprzeć na lekturach, które się przerabiało.
Wypracowanie to napisać.
Także ja pamiętam, że miałam temat y, charakterystyka bohatera romantycznego. I to trzeba było z wszystkich epok, czyli barok i oświecenie i odrodzenie.
Bo wystarczyło dwa czy trzy ortografii i pozamiatane.
I pozamiatane, tak.
Mm.
No, z naszego pokolenia to raczej nie robią błędów ortograficznych, natomiast y, obecnie robią błędy ortograficzne, tylko że piszą na klawiaturze i pomimo, że można ustawić.
Straszne. Nie ten teraz straszne. Jak widzę.
Na kom- komputerze to, to, to podkreślić, to poprawić.
A nawet tu mogę robić na komputerze błędy.
No, ale oni nawet tego się nie potrudzą, żeby zobaczyć, że podkreślone zmienić kurwi.
Ja chodziłam do liceum w latach sześćdziesiąt, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć. To w Rzeszowie były tylko trzy licea. Liceum pierwsze przy trzeciego maja, tam chodzili tylko chłopcy. Liceum drugie, yy, wtedy to było przy ulicy Turkienicza, teraz jest ulica Księdza Jałowego, yy, chodzi, było koedukacyjne, i dziewczęta, i chłopcy. Natomiast trzecie liceum przy ulicy Chopina, chodziły tam tylko dziewczyny i było tylko trzy licea, a teraz ile jest mnóstwo.
Ale to jeszcze za pani czasów to jeszcze były mundurki jakieś takie, tak. Bo wiem, że w trzecim liceum były, wiem, że mundurki jakieś obowiązywały dla wszystkich jednakowych, tylko nie wiem, jakie to były lata.
U mnie, no jak ja chodziłam, to były fartuszki granatowe, biały kołnierzyk i tarcza przyszyta.
A to tarcza była obowiązkowa.
Przyszyta, nie że na agrafce, bo to było modne chłopaki na agrafce.
Może nie, nie pamiętam nazwiska, ale raz w tygodniu było nalot, było sprawdzanie, czy jest tarcza, no gdzie no w liceum dziewczyna pójdzie z, z tarczą na górce albo to, no. To było nie do pomyślenia, ale to było sprawdzanie, łapanie. Nie wpuścił do szkoły. I miałyśmy takiego woźnego, fajny gościu. On nas wtedy wpuszczał gdzieś takim, takim tylnym wejściem przez piwnicę, żeśmy przechodziły.
Czyli trzymał z wami szamę.
To była środa, tak, to była środa albo czwartek. Właśnie to nie weszło się bez przyszytej tarczy.
Właśnie miałem tak, że w trzecim ogólniaku w latach sześćdziesiątych to w piwnicach były takie obozy, kolonie, tam były łóżka piętrowe i tam
A tam później były te szatnie, takie boksy były, takie drewniane boksy.
szatnia. Wcześniej na wakacje tam młodzież tam miała um, spanie, tam um, mieszkali. No i chciałem powiedzieć, że ja mieszkałem na Długoszy, Długoszach. Kto tam w okolicach mieszkał, to ma łatwe dzieciństwo, bo tam przedszkole było, podstawówka i ogólniak był.
To bliziutko.
No tak, bo tam to wszystko, to szkoły podstawuje mógł
Wyedukować. No, od, od przedszkola do, do szkoły średniej w jednym miejscu.
Tak, tak.
Ja chciałam właśnie powiedzieć, że tydzień temu, w sobotę, byłam na spotkaniu klasowym, czterdzieści pięć lat po zdaniu matury. Żeśmy się spotkali w Dębicy z naszym wychowawcą i tak dalej. W każdym razie też właśnie wspominaliśmy odnośnie tarcz, bo to też było obowiązkowo. Tylko my wpadły na taki pomysł, że tarcza była obszywana ładnie. Później były um, pine, nie pineski, tylko szpilki zbijane, ale my sobie kładły tutaj tarczę. Więc nikt się z nauczycieli nie ośmielił sprawdzić, czy one są faktycznie przyszyte. <laughs> Więc tak żeśmy wychodzili ze szkoły, oczywiście tarcza na bok.
Ale ja jeszcze jedną ważną rzecz yy, pragnę powiedzieć. dwunastego października tego roku, czyli już niebawem, w drugim liceum jest sturocznica, studwudziestolecia istnienia liceum.
dwadzieścia lat.
I my y, zapisywaliśmy się drogą mailową, kto chce uczestniczyć. Y, wpłacało się pieniądze pięćdziesiąt złotych, bo to ma być jakiś taki poczęstunek, kawa, jakieś ciastko. No i szykujemy się na tę uroczystość, która odbędzie się w sobotę. Zaczyna się o dziesiątej w kościele, a o jedenastej już w liceum. Ja chodziłam do klasy, gdzie były same dziewczyny. I to była klasa taka, gdzie mówiło się francuska, bo tam był język francuski, uczyłyśmy się. I my do tej pory trzymamy się razem, spotykamy się nieraz, a w kontakcie telefonicznym to jesteśmy dosyć ścisłym. No i w tej chwili już z jakieś dwanaście dziewczyn jesteśmy umówione, że się spotykamy w tę sobotę dwunastego października. Zobaczymy, będzie na pewno cudownie.
Na pewno, na pewno.
No nie wiem, bo na, na stulecie trzeci, trzeci ogólniak wydał taką książkę, tak? Nie wiem, czy wiecie.
Ja nie wiem, nie.
Można, można kupić coś takiego, niektórzy mają tak na stulecie. Tak samo w, w budowlance na pięćdziesięciolecie też takie wydali książkę. No tam,
No być może, że to wydano.
a nie wiem, a w drugim ogólniaku też coś, coś takiego wydali?
Było chyba na, ale ja nie byłam na tej poprzedniej uroczystości, ale wydaje mi się, że, że była taka książka.
I tam wszystkie roczniki były spisane. Tam historia,
Bo ja nie byłam na tym.
to znaczy na sto procent trzeci ogólniak na, na stulecie chyba wydał tak.
No a gdzie to by dostał tą książkę?
To można było kupić w kancelarii w szkole.
W szkole, tak?
Tak.
Aha.
A dużo ludzi kupiło, bo niektórzy mają te, te książki.
No to też ciekawe, bo ja, ja nie, ja to miałam taką klasę. W ogóle nie, w ogóle żadnego kontaktu, nic kompletnie.
No moja klasa się trzyma.
Skończyło jeszcze tu, ale kontakt się był.
Były same dziewczyny. Już nie pamiętam na którą rocznicę, ale jeszcze wtedy była restauracja Polonia w rynku. I my zrobiłyśmy przyjęcie dla siebie w, w tej restauracji Polonia. Oczywiście kryteria były takie, że tylko same osoby, które chodziły do tej klasy. No i jak to się zaczęło gdzieś, ja wiem, o siedemnastej, tak o godzinie chyba trzeciej nad ranem Byłyśmy w toalecie i proszę sobie wyobrazić, w tej toalecie było tak czyściutko, jakby dopiero było posprzątane. I, my, i wtedy my doszliśmy do wniosku, że kobiety sprzątają w domu, więc umieją uszanować <laughs> czyjąś pracę. I pomimo, że tam urzędowaliśmy od siedemnastej do tej godziny nad ranem, było tak czyściutko, lśniąco, no bardzo czyściutko.
No a czekajcie, bo a propos tarczy.
Tarczę przyniosła?
Nie, tarczy gdzieś mam w domu chyba jeszcze, ale mam takie, o moje zdjęcie z pierwszej klasy i mam tu tarczę. Takie zdjęcia.
Podstawówki czy te?
Nie,
To były takie zdjęcia obowiązkowe i pamiętam tak.
Mundurki, mundurki były.
nie no, to bo To jakimś...
Profesorki jeszcze.
Wszyscy, wszyscy jednakowo.
Ja, ale to było, uważam, wam takie dobre.
Robił.
No. Nikt się...
Nie wyróżniał, ewentualnie tylko kołnierzykami. Wtedy do kołnierzyków.
One się przyszywane albo
Tak, powiedz, tak, ale w tej Junie nam białe rzutki, ja mam taki kołnierzyk, a ja mam w kropki, a ja
Ja uważam, że to było bardzo do, dobre. Nie było żadnych konfliktów, że ten jest lepiej ubrany, ten gorzej.
Z przedszkola, to
nie było.
Nie, tak, może będę staromodna i staroświecka, ale uważam, że szkoła miała szacunek jako taki. Uważam, że y, y, powinni być zachowane jakieś zasady, jeśli chodzi o chodzenie do szkoły. Naprawdę razi mnie, jak widzę dziewczynę wymalowaną z paznokciami dwucentymetrowymi, z brzuchem na wierzchu, z kolczykiem w uchu czy w nosie, jak to idzie do szkoły i to jest uparnia.
Dobra, to nie, wydaje mi się, że to z Krynicy jest, ale może w parku. Nie pamiętam. Tytuł. No.
Bo w parku przy ulicy Dąbrowskiego, kiedy ja byłam dzieckiem, to w niedzielę tam był pan fotograf.
Chyba się wspomina.
Całej rodzinie, tak? No i właśnie jak, to jest bardzo fajne, bo tych zdjęć mam kilka.
No mówię, ja mam przy kurze i jaju, nie wiem ile tam mam rok, może dwa. Przy takim grzybku, brat ma na takim koniu. Ale ja mówię, że właśnie wtedy też tam w parku było bardzo wesoło wtedy.
Tak, tak.
No teraz warto odwiedzić park przy Dąbrowskiego, bo jest po renowacji, bardzo ładny jest. Bardzo Super, tak.
Super.